Dzień dobry, Gracjan Urban. Zgodnie z zapowiedzią zapraszam Państwa do obejrzenia wyróżnionego filmu na festiwalu filmowym Maklaka w październiku 2024 roku mojego autorstwa Autyzm oczami nastolatka. Jednocześnie proszę o subskrypcję naszego kanału oraz zachęcam do skomentowania materiału. A teraz zapraszam na film.
Cześć, jestem Gracjan, mam 16 lat i chciałbym przytoczyć coś więcej na temat schorzenia, jakim jest autyzm. Tak naprawdę dla mnie to jest coś wielkiego, coś, co tak naprawdę określa mnie i ja wcale się tego nie wstydzę, ale najbardziej to, co mnie mega, mega denerwuje, to fakt, że ludzie uważają, że autyzm to jakaś choroba umysłowa na przykład, albo jakieś zwykłe upośledzenie, że tacy ludzie są bardziej dziwniejsi, głupsi, co wcale nie jest prawdą. Oni po prostu, my, autyści, bardziej widzimy dzisiejsze problemy, które otaczają w dzisiejszym świecie i po prostu głębiej patrzymy na świat. Jaki problem się za tym kryje, że tak ludzie na nas gadają? Co jest tego przyczyną? Dlaczego w ogóle tak uważają? Najłatwiejszym argumentem według takich neutralnych ludzi jest to, że jest się dziwnym dlatego, że ma autyzm. To jest najłatwiejszy argument tak naprawdę. Ale na serio to ludzie autystyczni potrzebują więcej czasu na kontrolę, na naukę, na przykład na naukę przegrywania i przede wszystkim też jeden kluczowy fakt, problem takich osób z komunikacją. Tak jak wspomniałem przed chwilą, podstawowy pierwszy problem. Komunikacja. Sam mam nawet problemy, żeby się zapytać na przykład o notatki z lekcji, czy po prostu o coś się zapytać, o czyjąś opinię. To zależy, w jakiej sytuacji się znajdziemy. Ale wiem doskonale, że żeby po prostu zgarnąć paczkę ludzi, to trzeba samemu podejść jako pierwszy, bo skąd taka paka ludzi, skąd rówieśnicy mają wiedzieć, że tak naprawdę my chcemy mieć kogoś na boku. Jednak komunikację też psuje to, że tak naprawdę my przez tych właśnie rówieśników jesteśmy odrzucani. No ale też sama niechęć też tworzy swoje problemy. Na te obie rzeczy trzeba zwrócić uwagę. Okazuje się, że nie tylko osoby neutralne dążą, żeby być kimś wielkim, żeby spełniać swoje marzenia. Idealnym przykładem na to jest Lionel Messi, u którego wykryto u niego zespół Aspergera w wieku 8 lat. I co? I został jednym z najlepszych, o ile nie najlepszym piłkarzem światowej klasy.
Tak jak przed chwilą wspomniałem o Messim. Moim największym marzeniem jest śpiewać, tworzyć muzykę i występować przed publicznością. A teraz zaśpiewam moją autorską piosenkę pod tytułem Zaburzenie. Zaczynamy.
Moja głowa już nie wytrzyma przez to wszystko, co się ostatnio tu dzieje. Chcę koniec z tym. Pragnę zacząć moje życie od nowa, tak. Moja groźba się nazywa zaburzenie. Mam dość walki z tym wszystkim. Ja chcę przestać. Jestem w pokoju samotnym i tam płaczę. Leżę i mówię po cichu, z łzami w oczach. Uciekać chcę jak najdalej. Zaburzenie. Ja stoję jednak w ciszy, nie mam z tym nic wspólnego, więc nie wiem, jak to jest, nie będę mówić głupstw. Jednak widzę ten problem, jestem dość zaskoczony, że istnieje w ogóle takiego coś złego. Myślę, że wam pomogę zmierzyć się z tym zwyczarzem, który potrafi ludzi. Psychika nie wyrabia i jest się bardzo dziwnym. Nie wiemy, o co chodzi, to co on mówi da. Mam dość walki z tym wszystkim. Ja chcę przestać. Jestem w pokoju samotnym i tam płaczę. Leżę i mówię po cichu, z łzami w oczach. Uciekać chcę jak najdalej. Zaburzenie. Mam dość walki z tym wszystkim. Ja chcę przestać. Jestem w pokoju samotnym i tam płaczę. Leżę i mówię po cichu, z łzami w oczach. Uciekać chcę jak najdalej. Zaburzenie. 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 Zaburzenie.
Równie ciężkie dla mnie są zachodzące zmiany. Ja nie chcę tego. Nie mogę się z tym pogodzić. Jestem tak przyzwyczajony do czegoś, że ja praktycznie nie chcę z tego zrezygnować. W moim życiu miałem tryliony takich sytuacji i tak samo one mnie mocno dotknęły. Mocno ich wtedy przeżywałem. Przykładowo zmiany danego planu dnia lub zmiany osób, z którymi długo współpracowaliśmy. Po pierwsze, szok, bum, jeszcze drugi szok. To już koniec. Jak te zmiany wejdą w życie, to potrzebuję wtedy dużo czasu, żeby się wtedy do tego przyzwyczaić. A później jestem spokojniejszy. Ale jak zwykle można było to załatwić o wiele lepiej, bez emocji. Ale z autystami tak się łatwo nie da. Teraz przejdziemy do według mnie najbardziej dramatycznych akcji, w którym w moim przypadku przejawia się przez to spektrum, czyli brak opanowania nad własnym sobą. Każdy z nas tak naprawdę ma sposoby na nerwy, na nieszczęśliwe dni czy też sytuacje, ale ja w przeciwieństwie do reszty nie stosuję się do tego w poprawny sposób, lecz daję to ciągnę i nie mogę na tym przestać. I co najgorsze, jak nawet to nie jest aż tak raniąca sytuacja, żadna do przykrości, to i tak już wybucham na całą arenę, nie umiem się opanować. To mnie niszczy od środka, a gdyby tego było mało, to dopiero później zaczynam dostrzegać błędy, które zrobiłem, a według mnie każdy by się od razu ogarnął i by się prawdziwie zastanowił, co sam zrobił. Najbardziej według mnie i najczęściej zdarza się to w szkole. Myślę, że dla wielu nie będzie to dość wielkim zaskoczeniem, głównie nie zdziwi to obecnej młodzieży. To jest osobna część, którą mogę już teraz przytoczyć. Szkoła mnie męczy, to tortura. Jak otworzę pierwsze drzwi do tego budynku, to panika idzie na najwyższy możliwy poziom. Idę powiesić kurtkę w szatni, a potem to się wszystko zaczyna. Szukam swojej sali w tłumie, przechodząc przed ogromną liczbą osób. Ja tutaj po prostu nie wytrzymam. Nikt się ze mną nie wita, w ogóle nikt się do mnie nie odzywa, nikt nie jest mną w ogóle zainteresowany. Jakbym był duchem, niewidzialny. Nikt nie widzi różnicy. Jestem za mało wystarczający dla innych. Wręcz odbieram im swoją cierpliwość. Skrótem, czuję się tu samotny. Przechodząc wśród tak wielu ludzi, ja wśród nich czuję się taki malutki, gorszy. Gorszy od wszystkich, zwykła kupa. Czy ktoś mnie nie wyśledzi? Czy nie zrobi znowu coś głupiego? Jakaś moja kolejna wpadka? Czy ktoś coś do mnie powie w obraźliwym żarcie? Na pewno pogrążę się przy wszystkich z klasy. Niech te 8 godzin miną jak 2 lub 3, błagam! Jak tylko się odezwę albo powiem własne zdanie na czyjś temat, to o co jemu znowu chodzi? Ich myśli, czy nie może się po prostu zamknąć na amen? Moje istnienie już wywołuje u nich wszystkich poddenerwowanie.
Ja już z tym nie mogę. Dlaczego nikt, nauczyciel żaden nie reaguje? Jak jest ostro, to na kogo wina? Oczywiście, że na tego z tym jego autyzmem. Proszę wymienić argumenty na potwierdzenie tego, że to ja jestem winny. Czekam. Posiedzę na tyłku, posiedzę na kogoś spojrzę, po to mam oczy. Halo? Nie, powiedzą, że ja się nie ogarnę, nie opanuję swoich emocji i w końcu zburzę to wszystko i się skończy. Dlaczego zawsze na takie osoby wszystko to leci? To tylko ich wina? Dlaczego właśnie takie osoby są najczęściej winne? Dlaczego właśnie takie osoby mają najbardziej przerąbane? Czemu? Zawsze wszystkim mówię, że dzisiaj w szkole było dobrze, a tak naprawdę nie mówię nikomu o wszystkim, że ja tam się niszczę, ja się tu zabijam w środku, w uczuciach. Nie chcę dzięki temu kolejnej dawki gniewu na to wszystko. Chcę się zająć sobą, przede wszystkim zająć się swoimi celami i marzeniami. Każdy oczekuje ode mnie szacunku, a sami się nim nie wykazują i ja tego nie dostaję. Nie, bo ja tylko muszę mieć szacunek, reszta już nie. Najważniejsze, żebym ja miał. Gdzie tu sprawiedliwość? Nikt o tym chyba nie słyszał, opowiadając takie raniące mnie rzeczy. To świadczy o braku myślenia takich osób. Naprawdę, bez przesady. Szanujmy się nawzajem wszyscy. Przez te wszystkie wyzwiska, śmiechy, czyli jednym słowem podsumowując tortury, ja tracę jakąkolwiek wiarę w siebie i w swoje cele. Czuję się zupełnie niepotrzebnym, odrzuconym przez świat i irytującym czymś, bo już wtedy nie nazywam się człowiekiem. Raczej potworem. Ja nawet własnej rodziny się wstydzę. Wszystkich bym uwięził. Niestety, co jest w tym najgorsze, ten stan utrzymuje się za mną aż do dnia dzisiejszego. Jak usłyszę jedną pochwałę, jakim ja jestem świetnym człowiekiem, że jestem mądry i inteligentny i inne takie bzdury, to ja w środku zaczynam się śmiać. Mówię, żeby przestali tak gadać bez przerwy, bo to jest absolutna nieprawda. Potem znowu przekonania, jak ja jestem świetny i żebym to ja tak przestał ciągle negatywnie gadać. Żebym to ja nie myślał właśnie w taki sposób tak negatywnie. Jestem pewny, że ja tak bez przerwy twierdzę, czepiając się o to właśnie z powodu tortur i wyzwisk ze strony niektórych ludzi. Najwidoczniej moje myślenie i uczucia odebrały to na poważnie, na serio. Ja za szybko się poddaję. Ja praktycznie zawsze się poddaję, jak mi nic nie wyjdzie. Wychodzę z siebie i mówię, jakim ja jestem beznadziejnym nieukiem. Zapominam o dalszej walce o siebie, przede wszystkim z samym sobą. Więc się pytam, kiedy ja w końcu będę z siebie dumny? Kiedy w końcu będę na prawdziwie szczęśliwy? Kiedy w końcu doceniać będę to, co mam? Kiedy będę się cieszyć z mojego życia? No kiedy? Dziwne, że ja to siebie w ogóle to zadaję.
Pani mówi, ja słucham.
Takie dźwięki to ja uwielbiam. Dźwięki plaży, fal, pełen spokój. Takiego czegoś to ja potrzebuję w sobie i w dzisiejszym świecie. Właśnie idę spotkać się z Agatą, żebyście zobaczyli, jak ona widzi osoby ze spektrum autyzmu i jak dostrzega ich problemy. Cześć, Agata.
Cześć.
Bardzo się cieszę, że znalazłaś troszeczkę czasu, żeby porozmawiać.
Też się cieszę.
Dobrze, słuchaj, zadam ci parę pytań. Chciałbym, żebyś odpowiedziała na pytania precyzyjnie, szczegółowo, żeby to nie była taka odpowiedź w stylu taka krótka, tak jak tak i nie i tak dalej.
Dobrze, postaram się.
Dobra, Dobrze, możemy zaczynać?
Dobrze, postaram się.
Dobrze. Jak ty widzisz akceptację wśród ludzi, do ludzi autystycznych? Czy według ciebie ona w ogóle istnieje?
A różnie to bywa. Zależy, na jakich ludzi się trafi.
Mhm.
No, niektórzy akceptują jakby takie osoby ze spektrum autyzmu, a niektórzy nie. Niestety, ale czasami ciężko jest z tą akceptacją. No, na przykład osoby ze spektrum autyzmu są często wykluczane i uważane jako gorsze.
No, szczególnie to widać, że one też na pierwszy rzut oka, że mogą się różnić wyglądem i tym wszystkim, różnymi umiejętnościami.
Zainteresowaniami i tak dalej.
Tak.
Na przykład to, że mają jakieś szczególne zainteresowania i o tym opowiadają.
Według ciebie to przejawia się na negatywnych skutkach?
No myślę, że tak.
Czy według ciebie są jakieś komentarze, które mówią właśnie takie bardziej osoby neutralne wśród osób ze spektrum, które w ciebie najbardziej wzburzają?
Na przykład to, że autyzm to choroba, jak to nie jest choroba, tylko zaburzenie neurorozwojowe.
Tak, to się zgadza.
Albo że autyzm się leczy, jak tego się nie da wyleczyć, bo człowiek się po prostu z tym rodzi i tyle.
No, tego schorzenia się nie da wyleczyć.
No. Albo również, że autyzm to jakieś upośledzenie i tak dalej, jak to nie jest prawda.
No.
O tej osoby, żeby ta osoba mogła lepiej się komunikować i tak dalej, ale i lepiej funkcjonować, ale nie da się wyleczyć.
Tylko jedyne co się też oni różnią się przede wszystkim i też nie mają też chęci otwarcia się wśród ludzi i też właśnie z tą komunikacją też bywa różnie i może się zdarzyć, że osoba ze spektrum powie coś, czego normalna osoba by nie zrozumiała i to może powodować też takie
No, różnie to bywa, że czas... No, że czasami osoby...
problemy z gadaniem się.
No tak, że czasami osoby ze spektrum autyzmu są zbyt nieśmiałe, a czasami za bardzo śmiałe i często mówią o swoich zainteresowaniach. No i często mają takie specjalne zainteresowania, właśnie, które przykuwają uwagę innych.
Mhm. Mhm. Najlepszym sposobem według ciebie jest przykładowo psycholodzy na przykład,
A, no w sumie...
albo terapeuci. Czy to też tak różnie?
A, to różnie bywa.
Teraz chciałbym, żebyś to coś opowiedziała na podstawie twoich doświadczeń życiowych. Jak to było z twoją akceptacją? Czy ona w ogóle była zauważalna wśród twoich rówieśników, przykładowo właśnie ze szkoły? Czy według ciebie też w twoim życiu wśród rówieśników, na przykład właśnie w szkole, przejawiała się komunikacja, akceptacja?
A różnie bywa. Jestem bardziej taką nieśmiałą osobą, więc ciężko mi się zbliżyć do jakiejś grupy.
Czy jednak i tak zdarzało się tak, że nie mogłaś się do nich przyłączyć, że właśnie z tą komunikacją, że oni cię odrzucali, też przez to, że byłaś też taka zamknięta?
No, zdarzało się. No, dokładnie tak. Tak było kilka razy.
Jak ty myślisz, co może być problemem wśród takich sytuacji? Co za tym stoi? Jaki problem się za tym kryje?
No, że ludzie boją się inności na przykład.
Mhm. Osoby z autyzmem bardzo potencjalnie się różnią.
No, na przykład mają specjalne zainteresowania, o których...
Inne zainteresowanie, które tak naprawdę zwykła osoba, ma osób, które takie coś ma, nie?
No. No.
Taki dar, który chce się rozwinąć też, swoje skrzydła podnieść.
Mhm. No, ale dla wielu ludzi jest to właśnie dziwne i niezrozumiałe.
Takie dziwniejsze pasje.
No. No, że na przykład czasami bywa tak, że osoba ze spektrum gada o swoich zainteresowaniach, a ludzie się z niej nabijają albo nie słuchają, bo ich to po prostu nie interesuje.
Mhm. W ogóle też zainteresowania, rozmowy z autystami to mało co interesuje, nie?
No.
Naprawdę to jest tak mocno bolące, a to są też osoby.
No, też mają uczucia.
Tak.
Może nie mają kontaktu, nie wiem, z osobami na przykład ze spektrum autyzmu i czasami nie wiedzą, jak się zachować.
No, to jest bardzo zauważalne. I
I czasami ludzie też czują się lepsi od innych, dlatego dokuczają między innymi osobami ze spektrum.
tak, oni myślą zupełnie, że dokuczaniem i przewyższaniem się wśród innych oni są lepsi tak naprawdę.
No dokładnie.
Oni tak twierdzą normalnie.
No a sami nie mają dobrego życia na przykład.
Tak.
No, że sami mają ciężko w życiu, dlatego czasami dręczą osoby ze spektrum autyzmu.
No. Dajcie ludzie z tym spokój. Każdy z nas chce najlepiej korzystać z życia. Każdy z nas chce być szczęśliwy na swój sposób. To dlaczego ludzie odbierają właśnie osobom to ze spektrum? Czemu to odbieracie? To po co my chcemy uzdrowić świat, skoro w nim dalej za dużo nienawiści? Wszędzie wśród ludzi. Opamiętajmy się. Każdy z nas jest wyjątkowy, a zwłaszcza osoby autystyczne, bo to właśnie dzięki temu schorzeniu mamy głębsze zaopatrzenia. Jesteśmy świadomi tego, jak bardzo poważne są teraźniejsze problemy naszego świata. Pokażmy całemu światu, że wszyscy razem, bez względu na różne przeciwieństwa, możemy zdziałać najwięcej, więc nie odrzucajmy osób z autyzmem, a ich wręcz wspierajmy. Wszyscy się nawzajem wspierajmy. O to was wszystkich proszę. I też taka ostatnia prośba, ostatnie pytanie. Czego oczekujesz od takich osób neutralnych? Jak oni powinni dostrzegać osoby ze spektrum autyzmu?
No, żeby wiedzieli, że każdy jest inny, żeby nie patrzyli na każdą osobę ze spektrum tak samo.
I też, żeby nie patrzyli negatywnie?
No tak, też, to też. No, żeby od razu nie zamykali się na tą osobę, jak się dowiedzą, że ma na przykład autyzm czy coś takiego. Powinni na pewno wiedzieć, że to nie jest choroba i że tego się nie leczy.
Mhm. Jakie komentarze byłyby bardziej potrzebne niż takie, które zacytowałaś, albo ja?
Dla mnie liczy się głównie to, żeby ludzie patrzyli na osoby ze spektrum jak na człowieka No i żeby po prostu, no to co powiedziałam, żeby nie mówili, że to choroba tylko zaburzenie neurorozwojowe.
Taki sam szacunek, rozum wśród takich ludzi, żebyśmy się łączyli z takimi osobami.
No, dokładnie. Tak. No żebyśmy po prostu akceptowali je takimi, jakie są.
Bez względu na różnice.
No, dokładnie.
Bardzo Ci dziękuję za te cudowne komentarze. Trzymaj się, cześć.
Cześć.